Patronem mojego programu jest... Witam. Dziś razem z T V P Kultura spróbujemy uchylić huxleyowskie drzwi percepcji. Przed wami utwór zespołu The Tiger Lilies w wykonaniu Karoliny Czarneckiej podczas przeglądu piosenki aktorskiej. Zapraszam. O ile nie jesteście teraz w Monarze, bo zalejecie dywan śliną. Wykonanie Karoliny obejrzano już prawie dziesięć milionów razy, więc najwyższa pora zobaczyć, o co tyle hałasu w internetach.
Jimmy bardzo nieśmiałym chłopaczkiem był, który grzecznie do szkoły iść chciał. Dealer sprzedał za rogiem mu działki trzy, jedną gratis uczciwie mu dał.
Po pierwsze, genialny pomysł, żeby w trakcie śpiewania wykonywać jednocześnie wersję dla ludzi z wadą słuchu. Osoby niesłyszące zasługują na taki sam dostęp do narkotyków, jak wszystkie inne, kropka. Właściwie wszyscy polscy wykonawcy powinni dbać o takie równouprawnienie.
Dwanaście groszy, tylko nie płacz, proszę. Whisky moja żono, jednak tyś najlepszą z dam.
Miałem dziesięć lat, gdy usłyszał o nim świat. W mej piwnicy był nasz klub.
Głosem serca się nie kieruj, tylko forsa ważna w życiu jest.
Lecz pamiętaj, naprawdę nie dzieje się nic i nie stanie się nic aż do końca.
Jestem Bogiem. Uświadom to sobie sobie.
Jednym słowem, brawa dla pani Karoliny. Wróćmy jeszcze na chwilę do początku tego utworu.
Jimmy bardzo nieśmiałym chłopaczkiem był.
Kim jest protagonista tego kawałka? Jimmy. Mama Morrisona mówiła do niego Jimmy, ale patrząc na dobór narkotyków, równie dobrze mógł to być Jimi Hendrix. A zresztą biorąc pod uwagę tylko dobór narkotyków, równie dobrze mógł to być on, albo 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 twój ojciec dziesięć lat temu. Jimmy to taki nasz Jurek, więc jeśli masz w rodzinie Jerzego, to podążaj śladami dziur na rękach, a potem kieruj się w stronę niezręcznych pytań. Tato, miałeś kiedyś problemy z narkotykami? Nie, dziecko, dzwoniłem i były.
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz.
Podziel się z kolegami, czym masz.
Ta piosenka nie dość, że zwraca uwagę na problem równouprawnienia osób z defektem słuchowym, to w dodatku namawia do przyjaźni i altruizmu.
Podziel się z kolegami, czym masz.
Papież Franciszek by tego lepiej nie wymyślił. No i wreszcie widzę, że telewizja publiczna wydaje pieniądze na coś pożytecznego.
Hera, koka, hasz, L S D.
Wypieprzyć Teleexpress! Od teraz codziennie o siedemnastej chcę przez piętnaście minut słuchać Karoliny Czarneckiej, bitch!
W szkole mądry dyrektor wpadł w słuszny gniew. Czemu chcesz samolubie sam ćpać?
W ramówce T V P Kultura powinni od rana do rana puszczać Las Vegas Parano, Blow, Trainspotting i Requiem dla snu.
W szkole mądry dyrektor wpadł w słuszny gniew. Czemu chcesz samolubie sam ćpać?
O siedemnastej zero zero nie chcemy Maćka Orłosia, chcemy człowieka z blizną, motherfucker!
Hera, koka, hasz, L S D. Ta zabawa po nocach się śni.
Chwila, chwila. Hera, koka, hasz, L S D? A gdzie metakwalon? To tak jakby śpiewać piosenkę o siedmiu krasnoludkach i uwzględnić wszystkich oprócz Apsika i Gburka. Apsik i Gburek są dla królewny Śnieżki tym, czym metakwalon dla heroiny i kokainy. Uczą tego w każdym przedszkolu. Tylko w moim? No, to w sumie dużo tłumaczy.
Jimmy wraz z kolegami już w raju.
A tak bardziej serio. Najlepsze w tym całym hałasie wokół tego utworu są oczywiście komentarze internetów. Od tych naprawdę odkrywczych
Hera, koka, hasz, L S D to narkotyki.
szacun wilku z Wall Street, aż po te bardziej intymne.
Ale bym ją dymał, taką naprutą herą i koką.
My mężczyźni jesteśmy tak uroczym gatunkiem. Dajcie nam dziewczynę na speedballu, dwa browary, a my znajdziemy sens życia.
A, sens życia tam leży, naćpany jak Morrison przed koncertem.
Nawet sam Jezus się wypowiedział pod tą piosenką. Matko Przenajświętsza, zakochałem się! W ogóle wiedzieliście, że Jezus ma konto na YouTubie? Jezu, subskrybuj mnie! Będę w niebo wzięty. Suchary, rozdaję suchary! No już tak całkiem serio. Nie całkiem. Ja zachowuję się dokładnie tak samo, jak dostaję wypłatę i nie wiem, na co się zdecydować. I w końcu biorę to, co zwykle.
Hera, koka, hasz, L S D.
E, jeśli ktoś ma pół mózgu, to chciałbym wyjaśnić, że żartuję. Narkotyki są złe. Wprawdzie bez nich nie powstałaby większość najlepszej muzyki, literatury i sztuki w ogóle, ale generalnie narkotyki są złe, bo... Ym, bo... no bo... A widzieliście reakcję widowni?
Że tak dyskretnie zmienię temat. Dwie starsze panie siedzą tuż przy scenie. Ty, Jadzia, o czym to wola Boga było? Ja nie wiem, ja już przygłucha, ale z gestów wnioskuję, że coś o spacerze w parku.
Dealer sprzedał za rogiem mu działki trzy.
A wszystkim, którzy nie do końca rozumieją fenomen tego utworu, polecam ironię, pastisz i oczywiście L S D. Parafialne! Po pierwsze, pamiętajcie, że teraz możecie wrzucać swoje propozycje na nowe odcinki na moją tablicę na Facebooku. Co miesiąc wybiorę dwie najciekawsze, a potem wy będziecie mogli wybrać, który z nich zostanie zrealizowany. Link macie w opisie, już teraz możecie głosować na następny odcinek, także serdecznie zapraszam. Po drugie, idą wakacje, więc rozpoczynam pracę nad kolejną książką, także jeżeli ktoś jeszcze nie zapoznał się z poprzednimi, to serdecznie zapraszam. Linki macie oczywiście jak zwykle w opisie i tam możecie te książki zamówić, do czego oczywiście również yy, zachęcam. Tak, zachęcam. Zachęcam, naprawdę zachęcam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja!